Na Dni Bytowa synoptycy przypowiedzieli piękną, słoneczną pogodę. Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Iławy przemarszem ulicami Bytowa rozpoczęła tegoroczne święto. Młode, zgrabne dziewczęta popisywały się nieprawdopodobną zręcznością i doskonałymi umiejętnościami muzycznymi. Z 10-minutowym spóźnieniem burmistrz Barzowski ogłosił Dni Bytowa za otwarte. Potem niespodziewanie z nieba lunął deszcz, przynosząc zbawienne ochłodzenie, ale nie na długo, bo tak samo nagle się pojawił, tak nagle ustał. Pierwszego dnia hitem był występ zespołu Liverpool, który zaserwował widzom dużą dawkę muzyki zespołu The Beatles i kilka utworów Czerwonych Gitar. Dziedziniec zamkowy pękał w szwach, każdy chciał zobaczyć naśladowców Beatlesów. Rano drugiego dnia kto żywy wyruszył nad wodę, miasto wyglądało jak wyludnione. Liczne atrakcje, które przygotowali organizatorzy na Mosirze, w Dąbiu i przy Bismarcku, nie cieszyły się popularnością. Dopiero wieczorem, kiedy upał nieco zelżał, wszystkie stoiska były oblegane. I choć od czasu do czasu słychać było narzekania na drożyznę, to i tak na kiełbasę czy szaszłyka czekać trzeba było po kilka minut. Na niedzielny koncert Jerzego Jeszke, aktora rodem z Bytowa, szykowało się dużo ludzi. Niestety plany większości pokrzyżowała burza, która rozpętała się tuż przed występem. Generalnie 3 dni bytowskiego święta można zaliczyć do udanych. Nie zawiodły gwiazdy, Wodecki i Jeszke przedstawili program artystyczny, który podobał się publiczności.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Ale również chcę bardzo serdecznie powitać naszych gości spoza naszego miasta, którzy przybyli, mam nadzieję, licznie na nasze piękne ziemie kaszubskie, aby odpoczywać tego lata, które się tak fantastycznie zaczyna na nasze Dni Bytowa. Mam nadzieję, że tak będzie przez całe 3 dni, a myślę, że również całe wakacje dla dzieci i dla wszystkich, którzy będą tę ziemię odwiedzali. Trzymajmy kciuki za pogodę. Proszę Państwa, chyba zasłużyliśmy jako miasto, jako gmina na taką pogodę, bo faktycznie jest to aura, która bardzo często nam sprzyja. W tym roku wyjątkowo długo, mam nadzieję, taka pogoda będzie nam towarzyszyła. Proszę Państwa, dosyć tych opowiastek, chcę ogłosić. Pierwsze w XXI wieku Dni Bytowa za otwarte. Dziękuję serdecznie.
With her and I feel fine. I'm so glad that she's my little girl. She's so glad she's telling all the world that her baby bites her me to know. If I had diamond rings, you know, she said so. She's in love with me and I feel fine.
Proszę pana, więc tłumaczę. Jest to zasada, to się może wyginać. Musimy się tu obracać wokół tej osi 10 razy. Za 11 startujemy do tego drugiego kółeczka. Tam będzie niespodzianka. Będzie to na czas. Będzie to specjalny kawalerski napój. 10 obrotów, przypominam. W kółeczku tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I pan startuje. 8, 9, 10 i ruszył do tego piwa, ruszył, ruszył do tego piwa, ruszył, ruszył. Kawalerski stan, tak jest. I 5 sekund mija. 7 sekund, 8 sekund i piwo wybite, brawo. 6, 7, 8, 9, 10 i ruszył, pomału, pomału, ruszył, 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 ruszył. Tak jest. I 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 sekund. Brawo dla pana. 25 sekund minęło. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 sekundy. Brawo. Nie możemy założyć na jedną koszulę na jeden rękaw. Liczy się, proszę Państwa, technika ubioru, także nie musimy nawet podwójnie zakładać. Zakładają i spodnie, i kalesony, i majtory. Mamunia tam dobiera kiecki, dobiera mamusia kiecki zielone, wiosenne, no prawda, już wiosna minęła, ale lato cały czas się kręci, proszę Państwa, nasz sklep jest otwarty, cały czas Państwo możecie kupować do bólu, to Was nic nie kosztuje. Liczy się ilość założonych ciuchów. Przypominam także, torby są brane pod uwagę. Są tu torby damskie, też można tak żonie ufundować torbę.
To jest właśnie moda wiosenno-letnia, taka moda pochodząca trochę z Bałkanów, ze względu na ostatni trend ku Bałkanom. Także taka moda bardzo, znaczy nie zawsze wykorzystująca dane części ubioru do tych przeznaczonych celów.
Rozumiemy, moda bałkańska, mówi tato, co na to mówi mama. Po zakupach w Bytowie na Dni Bytowa słuchamy, co za styl, co za moda u naszej sympatycznej warszawianki. Proszę bardzo.
Dla mnie jest to moda przejściowa, to znaczy się na każdą okazję i dla każdego, za każdą cenę.
A więc proszę Państwa, panowie, zobaczcie, to jest moda na każdą okazję, za każdą cenę. Tak właśnie ubierają się warszawianki w Bytowie.
Udało się. Ledwo, ledwo. Dzień dobry Państwu. Przywitałem się z Państwem jedną z pierwszych moich piosenek, do której czuję wielki sentyment. Mam taki uczuciowy stosunek do tej piosenki, ponieważ jest to pierwsza piosenka, za którą z kolegą autorem tekstu dostaliśmy na naszym pierwszym festiwalu, no ładnych parę lat temu, nagrodę. Że znajdziesz, na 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 na, mnie znowu, na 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 na, zatrzymasz, na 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 na, przy sobie, na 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 na, że niebo, na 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 na, błękitne, na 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 na, zakocha, na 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 na, się w tobie, na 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 na. I razem. Mnie znowu na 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 na, zatrzymasz, na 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 na, przy sobie, na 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 na, że niebo, na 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 na, błękitne, na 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 na, zakocha, na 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 na, się w tobie, na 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 na. Jak w Opolu. Kurde.
Ave Maria, gratia plena. Maria, gratia plena. Maria, gratia plena. Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedicta tu. Maria, gratia plena. Maria, gratia plena. Ave Maria. Ave Maria. Everywhere. You're my angel, miracle. You all I need tonight. Give me shelter from my friend. You real life in me again. You're my angel, my miracle. You all I need to know tonight.
Life is just a moment we're blowing in the wind. We try to find Chi son? Chi son? Sono un poeta, che cosa faccio? Scrivo e come vivo? Vivo! In povertà mia lieta, scialo da gran signore, rime digni d'amore, per sogni e per chimere, e per castelli in aria. L'anima milionaria. Talor dal mio forziere ruban tutti i gioielli e ladri gli occhi belli. V'entrar con voi pur ora ed i miei sogni usati, e i miei sogni miei, costosi di le gloire, ma il furto non m'accorra. Poiché va preso stanza la speranza, perché mi conoscete, parlate voi, che parlate chi siete. Vi piaccia Dio. Dziękuję bardzo. Natura jest nieubłagana. Nie dość, że mam tutaj bardzo mały obszar do popisu.